Padły pytania o to, dlaczego śpimy na dziko i jak właściwie szukamy takich miejsc. Tutaj właśnie nocowanie w sadzie oliwnym w Chorwacji. No i słuchajcie, to jest tak, że po pierwsze jest aplikacja, którą Wam tutaj pokazuję. Ona jest dosyć fajna, a dzięki temu, że są opinie, no to wiemy właśnie, na ile takie miejsce jest bezpieczne, czy jest darmowe i tak dalej, czy nie, czy policja nie ściga. No bo oczywiście w wielu miejscach <laughs> spanie na dziko nie jest legalne. My to w ogóle to traktujemy jako przygodę totalnie, bo w ogóle kemping to jest taka przygoda, to myślę, to nie jest oszczędność pieniędzy, czasu czy czegokolwiek. <laughs> To jest naprawdę przygoda. A więc my nawet nie sprawdzamy, ile kosztują mandaty w danych miastach, gdzie tam śpimy, w danych krajach. To po prostu traktujemy jako fun, jako przygodę. I oczywiście spanie na dziko ma swoje plusy, dlatego że zdarza nam się być na kempingach, no bo potrzebujemy jednak z toalety skorzystać, prawda, umyć naczynia i tak dalej. No ale zobaczcie, no kemping nie da nam czegoś takiego jak przecudny sad oliwny albo spanie na przykład nad samą rzeką. A w dodatku tu jesteśmy totalnie sami. I to jest właśnie ta dzikość i ta przygoda. Więc odpowiadając właśnie, szukamy po pierwsze w takiej aplikacji. Zazwyczaj sobie podjeżdżamy, sprawdzamy sobie wcześniej takie miejsce na aplikacji, sprawdzamy opinie, sprawdzamy, co jest w pobliżu, czytamy właśnie te opinie. Podjeżdżamy pod to miejsce, no i na przykład wczoraj faktycznie trochę nam się zeszło, żeby poszukać czegoś sensownego. Znaleźliśmy to, a miejsca, które były oznaczone jako na aplikacji inne, w których mieliśmy nocować, nie mogliśmy ich w ogóle zlokalizować na mapie, nie mogliśmy do nich dojechać, także czasem jest tak, że ktoś coś oznaczy, no a wiecie, w międzyczasie wybudują trasę, drogę albo coś tam się wydarzy i no już ten nocleg na przykład się nie sprawdzi, albo jest jakiś spalony, bo przyjeżdża tam na przykład często policja, bo ktoś to zgłasza. Bo na przykład ludzie zostawiają śmieci i myślę, że to jest jeden z takich argumentów, który powoduje, że ludzie, którzy na przykład lokalnie mieszkają, którym to przeszkadza i zgłaszają to właśnie, no to właśnie jest to śmiecenie czy hałasowanie. My oczywiście zawsze staramy się śmieci pozbierać, nawet <laughs> nie tylko po sobie, ale też po innych często, żeby takie miejsca właśnie były fajne i przyjazne. Także to tyle odnośnie <laughs> miejsc, szukania miejsc na dziko. Czasem też oczywiście palcem po mapie szukamy jakichś miejsc, podjeżdżamy i stwierdzimy, dobra, będziemy tu nocować. Ale też jest tak, że czasem, jeżeli jest na przykład kiepska pogoda albo mamy słabe samopoczucie czy cokolwiek, no to bierzemy sobie po prostu jakiś Airbnb albo hotel tak na szybko.